Cześć siemaneczko, z tej strony Ścieszyn. Dzisiaj, słuchajcie, zagram sobie w Minecrafta i polowałem na harpun, się na trójząb i patrzcie, ile mam wędek, muszelek, tego czegoś. Ale teraz skupimy się tam na podwodnej świątyni. Jak widzicie, trochę rzeczy mam przygotowanych. Najpierw sobie wbijemy i zabijemy prastrażnika, żeby nie miał tego efektu. Z nim będzie ciężko i może jednak damage zabrać, no co prawda najlepsza zbroja w grze jest. O kurde! Agresywni oni są. Wbijemy do środka, czekajcie, tylko sobie drzwi jeszcze wezmę. Trochę się dygam, że tędy. Chociaż płakać nie będę. Ile ich tu jest? Dobra. Ale się obsrałem. Wypad. Dobra, i nawet HP mi nie zabierają. Ale oni są słabi. Czekajcie, trochę powietrza nabiorę. Elo wyjaśniony. Słuchajcie, ten prastrażnik tylko mi damage robi. Czekajcie, sobie odrespimy tlen. Aj kurczę, nie wiem, co teraz robić. Na górze jest chyba ten prastrażak. Dobra, easy. Wel, to gdzie ten prastrażak? <laughs> Nie strażak, tylko strażnik. Hona pyrka jak taki kozak. No, taki kozak był. Co za noob. Na pyrkę poszedł i słuchajcie, leży. Pokazałem im, kto rządzi. Hona pyrkę. <laughs> Gdzie jest złoto? Gdzie skarby są jakieś? Jezu, to durne wyczerpanie.
O, w tym powinno to być. Jest! Słuchajcie, mamy nasze złotko. Teraz jak to jest pryzmaryn nazbieram. Co nie, no pryzmaryn trzeba mieć. Szczerze myślę, że oni będą lepsze. Patrz, ja sobie normalnie pływam, oni mi nic nie mogą zrobić. Myślę, że... No, frajerzy jednak mają damage. Słuchajcie, ja stąd lecę, bo one już zaczynają mi damage duży zabierać. Taki naprawdę duży, duży. Fuck, jak stąd wyjść? Słuchajcie, potrawkę jem. O, dobra. Fuck, wyczerpanie mam. Ja stąd, słuchajcie, spierdzielam. Żeby kurcze mnie nie zabili. Łe, łódka mi ucieka. Słuchajcie, no, prastrażnik rozwalony, mamy mokrą gąbkę, mamy bloki złota, w sumie i odłamek pryzmarynu i ciemny pryzmaryn, pryzmarynowe cegiełki, w sumie tylko to zdobyliśmy. Tak szczerze, więc no, nie jest to jakieś super dobre. No ale 8 bloczków złota. Ile to sztabek? Ponad stak sztabek. To w sumie nawet dobrze. Czekajcie, bo jeszcze fantomy lecą. Wszystko przeciwko mnie w tej grze. Hota. Dobra. Coś to by było na tyle w tym odcinku. Ogarnęliśmy se tą podwodną świątynię. Czekajcie, bo te... A, te nuby mnie atakują. To by było na tyle w tym odcinku. I patrzcie, jakie są durne. Trzymajcie się, mordeczki. Elo!